Witajcie kochani. Właśnie tutaj spacerujemy z Nalą po takich bocznych uliczkach, dlatego pozwalamy sobie na chodzenie bez maseczki. Dzisiaj jest poniedziałek. Właśnie przed chwilą dodzwoniłam się do pani weterynarz i za tydzień w poniedziałek, w godzinę 10, jedziemy na pierwsze USG. Będzie to 22 dzień od skoku progesteronu, więc zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Ale mamy nadzieję, że będzie już widać pierwsze jakieś tam efekty, albo że po prostu się udało okrycie i że będą małe szczeniaczki, ponieważ wtedy zaczniemy już się przygotowywać. Mamy w planach jeszcze króciutki wyjazd, tak jak Wam wcześniej mówiłam, na domek, nad jezioro, żeby jeszcze trochę odpocząć przed szczeniakami i móc troszeczkę odetchnąć i nabrać sił, bo przez 2 miesiące raczej nigdzie się nie ruszymy, albo na jakieś bardzo króciutkie <laughs> wyjazdy w teren, bo będzie trzeba się opiekować, bo to jest praca całą dobę. Ale już nie możemy się doczekać za tydzień, żeby pojechać właśnie na to USG, żeby się czegoś dowiedzieć, czy się udało, czy nie. No, a powiem Wam, <laughs> że właśnie tutaj z Nalą sobie tak spacerujemy. Nie. To jest Nalusia. Podgląda kolegę. Bo chyba kolegi nie ma niestety. Chodź Nalka, idziemy dalej, nie ma kolegi. Zawsze spotykamy tutaj takiego dużego pasterskiego psa berneńskiego i one <laughs> zawsze tutaj piszczą do siebie przez płot. Ale chyba właściciele pewnie są w pracy, no i pieska nie ma. No i tak sobie właśnie tutaj spacerujemy, cieszymy się informacją. Będziemy oczywiście Wam nagrywać i relacjonować, jak to wyglądało to badanie. No i Wam powiem, że w tych czasach aktualnie nie dosyć, że teraz troszkę się rozjaśniło to w Gdańsku, ale ogólnie brzydka pogoda w Gdańsku, pada. Co chwilę pada, co chwilę jest ładnie, za chwilę znowu strasznie wieje. No więc pogoda nie sprzyja ani nie pomaga temu, co się dzieje. Nala coś tam wywąchała. No i do tego jakaś taka aura łącznie, że tyle złego się dzieje i tak źle jest i w ogóle. No i tak jakaś taki dzisiaj gorszy dzień troszkę, przynajmniej mnie złapał, Przemka to tam nie, ale mnie troszkę złapał.
Powiem Wam, że nie ma nic piękniejszego i fajniejszego, jak po prostu pies, który przyjdzie do Ciebie rano, Cię powącha, dotknie Cię zimnym nosem, no i pokaże się, troszkę przytuli i pokaże, że jest obok Ciebie i że Cię wspiera i że fajnie możecie razem spędzić dzień. Więc no, jakieś plusy <laughs> tego bycia w domu są właśnie chociażby ten spędzony czas z Nalą, która uwielbia spędzać czas z ludźmi. Ona nie lubi pozostawać sama. Owszem, wtedy sobie pośpi czy coś, ale ona woli pospać, kiedy my jesteśmy w domu i kiedy po prostu może za każdym razem do nas przyjść i z nami chwilę pobyć, <laughs> podłożyć głowę do głaskania. No i to są psy takie rodzinne, że lubią mieć kontakt z człowiekiem, lubią ćwiczyć, trenować i pracować ze sobą, więc to są raczej psy do takiej aktywności wspólnej, rodzinnej, no z dziećmi i jak i tutaj z dorosłymi, ale na pewno nie, żeby zostały pozostawione same sobie gdzieś tam na podwórku w końcu. Do tego się totalnie nie nadają. No więc my lecimy dalej, już do domu się zbierać. No i widzimy się w następnym vlogu. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, no i zaznaczajcie tam ten dzwoneczek, to będą Wam się pojawiać nowe filmiki od nas z kanału. Do zobaczenia.